Witam, tu TheDJMenn. I ten odcinek to będzie odcinek informacyjny. A te informacje będą dotyczyły filmików i głosu. Jak mnie właśnie słyszycie, działa na mikrofon. I dopiero szczaiłem się, że nie mamy sterowników do... No, czekaj. Sterowników do właśnie mikrofonu. No i teraz właśnie ja będę nagrywał, mój brat, czyli Kreska Prolinia. Będziecie mieli full filmików, mam nadzieję, że to będziecie oglądać. Jeszcze robimy coś, może zadziała na Minecraft, bo na takim programie Can You Run It pisze, że nam działa i niektóre sterowniki trzeba zainstalować, no to popatrzymy jeszcze na jakieś różne sterowniki i może coś się da załatwić i będzie seria z Minecrafta. No, wiem. Może słuchaj jak jest nakręcony, ale będzie naprawdę super. Piszcie co z czego nagrywać, z czego kreska ma nagrywać, bo do końca jeszcze nie wiemy, ale na razie ja będę nagrywał na pewno z Minetesta. Będzie super kio. Nie będzie już trzeba Iwony używać, żadnych takich różnych gówien. To chyba będzie dzisiaj na tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i cześć.